Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na projekt Denko z miesiąca kwietnia, czyli zbiór takich krótkich recenzji o tym, co się sprawdziło, co nie. Mam tutaj masę kosmetyków, masę perełek, także nie przedłużam, tylko po prostu przechodzę do pokazywania. I chciałabym dzisiaj zacząć od produktów do twarzy. Zacznijmy sobie od maseczek. Pierwsza maseczka to jest Uzdrowisko. Marka, którą niedawno poznałam i powiem Wam, że jestem zachwycona, jeśli chodzi i o działanie, i o składy, i też o ceny, bo jak na te składy, na tak dużą ilość substancji aktywnych i naprawdę naturalne, takie czyste składy, no to uważam, że te ceny nie są duże. Oni weszli teraz już praktycznie do każdej drogerii, praktycznie wszędzie możecie ich dostać. I to jest akurat maska roślinna nawilżająca z rokitnikiem i koniczyną. Była to jedna z najlepszych masek, jakie w ogóle kiedykolwiek w swoim życiu używałam, jeśli chodzi o maski nawilżające. Używałam jej ja i używała jej też moja mama, obydwie stwierdziłyśmy to samo. Natomiast nie będę się rozgadywać na jej temat, ponieważ chcę Wam zrobić w ogóle osobny film o maskach takich w słoiczkach, więc tam będę mówiła więcej. W ogóle przepięknie pachnie. A i też opisałam Wam bardzo szczegółowo o niej na moim Instagramie tym kosmetycznym, więc podlinkuję na dole. Także albo Instagram, albo <laughs> musicie poczekać po prostu na film. I kolejne maseczki to będą maseczki już z Bielendy, takie w saszetkach. I zużyliśmy z Adamem wszystkie te maski właśnie już, które kupiłam. Jak widzicie, są po dwie sztuki z każdej, no bo <laughs> używaliśmy jedną ja, jedną Adam. Najlepiej sprawdziła się u mnie ta maska zielona. I to jest maska z zieloną herbatą i z lufą, detoksykująca. To jest maseczka, która jest żelowa, fantastycznie odświeżająca, taka przyjemna, relaksująca. Uwielbiam żelowe maseczki. Super, super naprawdę. Jeśli chodzi o skład, no to jest tutaj ta zielona herbata, jest ogórek, ta lufa to jest naturalny składnik eksfoliujący, czyli gąbka roślinna doskonale oczyszczająca, usuwająca martwy naskórek i wygładzająca. Nie znałam tego składnika. I skład do pewnego momentu jest bardzo ładny, natomiast pojawia się tutaj mikroplastik. Także bardzo szkoda, bo poza tym, no to tak jak mówię, skład jest naprawdę spoko, nie wiem po co popsuli tą maseczkę tym mikroplastikiem. Co prawda jak ją zmywacie, to możecie sobie zrobić delikatny peeling, bo ona ma w sobie takie dosyć ciekawe, podłużne drobinki, które wyglądają trochę jak przeźroczyste wiórki kokosowe. No ale dla mnie to jest totalnie zbędne i uważam, że lepiej, żeby nie było tam tego mikroplastiku, no ale skoro go dodali, to ja niestety nie wrócę. Ale jeśli nie zwracacie na to uwagi, no to tak jak mówię, ta zielona była najlepsza. Dalej mam borówkową detoksykującą, smoothie, pięknie pachniała. One wszystkie w ogóle bardzo ładnie pachną.
I ta była taka ok. Po prostu była w porządku, składowo jest to samo, czyli jest bardzo, bardzo dużo wyciągów, ale co tutaj było nie tak, czekajcie. Disodium E D T A, którego na twarz nie chcę używać, więc no też nie jest taka w stu procentach naturalna. A ta różowa maseczka to jest czarna herbata i lufa nawilżająca. I niestety po tej maseczce mnie zapchało. Miałam bardzo dużo takich bardzo mało widocznych zaskórników, takich podskórnych, ale jednak wid-, wyraźnie widziałam, że właśnie po zastosowaniu tej maseczki, no więc tej różowej już w ogóle nie polecam. E, Dalej, jeśli chodzi o oczyszczanie, zużyłam z Bielendy Smoothie maseczkę, em, czy raczej piankę do mycia twarzy kremową, energetyzującą z prebiotykiem, bananem i melonem. No i pachniała cudownie. Jak ja w ogóle zobaczyłam, że tutaj jest banan i melon, od razu musiałam kupić, pomimo że w składzie jest P E G. Em, no to P E G już w ogóle nie powinien być stosowany moim zdaniem w kosmetykach. Czy generalnie jest tutaj i melon i, i właśnie ten banan, więc no nie jest tragicznie, ale, ale jest właśnie ten P E G, więc od razu mówię, ja więcej nie kupię. E, jeśli chodzi o działanie, powiem Wam, że bardzo specyficzna konsystencja jest, e, tej pianki i troszkę muszę przyznać, że mi to denerwowało, tak jakby w porównaniu z tą pianką malwową, o której, którą też Wam już pokazywałam nieraz, którą uwielbiam z Ekolaboratorie, no to, e, to jest bardziej taka kremowa niż piankowa konsystencja. I to jest coś takiego, że bardzo ciężko to zmyć. Nakładam to na twarz, potem, y, d-, daję wody, jeszcze raz daję wody i znowu, i znowu, a to się trzyma na twarzy, jest takie trochę śliskie. Trochę mnie to denerwowało, więc powiem Wam szczerze, że przez tą konsystencję też tak średnio to lubiłam. Mm, działanie miało ok, twarz była taka mięciutka, przyjemna całkiem po tym. Też widziałam, że dziewczyny na wizażu piszą, że sobie to nawet zostawiają na pięć minut jako taką krótką maseczkę. Też tak robiłam, y, fajnie się to sprawdzało, takie było całkiem zmiękczające, y, ale, y, jednak no szału nie było, także <laughs> więcej nie kupię. Dalej może hydrolaty toniki. I tutaj zużyłam hydrolat lawendowy z Dotyku Kreacji. E, uwielbiam lawendowe hydrolaty, chociaż ten, powiem Wam szczerze, że na początku to strasznie dziwnie pachniał. Taką niezbyt ładną lawendą, ale im dłużej go używałam, tym ładniejszy robił się ten zapach. Nie mam pojęcia, o co chodzi, dziwne to było, ale, e, no ogólnie no to uwielbiam i działa antyseptycznie bardzo ładnie na skórę, regenerująco, relaksująco właśnie też, czyli podwójne <laughs> tak naprawdę działanie i takie aromaterapeutyczne i pielęgnacyjne, także kocham. Głównie używałam do twarzy, niedawno zaczęłam używać też do włosów. Tylko tyle, że tu jest tylko pięćdziesiąt mililitrów, także dla mnie to byłoby ok, jakby to miało z dwieście pięćdziesiąt mililitrów, to wtedy bym była zadowolona. E, I w składzie oczywiście sto procent tylko i wyłącznie, e, hydrolat lawendowy.
I druga rzecz do twarzy, jak, której używałam jako tonik, to jest Corine de Farme, Bioorganic, taka detoksykująca mgiełka i to jest głównie na bazie werbeny. Bardzo króciutki skład, bardzo prosty, ale też bardzo dobry. Zresztą produkt ma Ecocerta i te produkty właśnie z Corine de Farme możecie dostać w Rossmannie w bardzo fajnych cenach. Także polecam Wam, bo, bo większość ich produktów jest bardzo fajna. Jeśli chodzi o tą mgiełkę, powiem Wam, że no, no niestety nie zauważyłam jakiegoś szczególnego działania, nic złego nie zrobiła, była taka delikatna, odświeżająca, przyjemnie było tego użyć właśnie em, po umyciu twarzy, ale nic szczególnego nie robiła. Ona miała być detoksykująca, antypollution i tak dalej, przeciwko jakimś tam zanieczyszczeniom środowiskowym, więc być może ja nie powinnam się czepiać, może po prostu takiego działania nie widać gołym okiem, no ale jakby na twarz nic szczególnego się nie zadziało. Używałam jej też jako wcierki do włosów w momencie, kiedy przestawiałam się z mycia codziennego na takie co drugi dzień, dlatego że werbena jest taka antyłojotokowa. Bardzo fajnie się wtedy sprawdziła, lepiej niż do twarzy. No ale właśnie ja do tego nie wrócę. To może teraz kremy. Mam tutaj kilka kremów i zacznę od perełki. C C B Manufaktura, krem z mocznikiem. Słuchajcie, praktycznie nigdy nie pokazuję Wam próbek, <clears throat> ale to jest perełka. Maluteńka, jak widzicie, próbka, ale mi to starczyło naprawdę na kilka dobrych użyć. Krem ma mega konsystencję i to, co on robi ze skórą, ja postanowiłam go zużyć na twarz. I miałam tak po prostu nawilżoną twarz, że chyba w życiu tak, tak bardzo nawilżonej nie miałam skóry. Oni właśnie opisują ten krem jako taki mega odżywczo nawilżający, że wręcz ta skóra powinna lepiej wchłaniać, powinna się otwierać właśnie na wchłanianie i na nawilżanie, coś takiego. I też właśnie ten krem z mocznikiem, bardzo delikatny taki jest zapach tego mocznika. On praktycznie nie pachnie, więc mi to tam bardzo nie przeszkadzało. I jest to krem do twarzy i do ciała. Kiedyś byłam przeciwniczką takich rzeczy, jako że i do tego, i do tego, no to nie bardzo, ale powiem Wam, że tutaj patrząc po składzie, jestem spokojnie w stanie to zastosować i na twarz, i na ciało, na jakieś suche miejsca. Muszę to kupić, po prostu mega. Gdzieś Wam wstawię zdjęcie. I dalej mam dwa kremy takie drogeryjne. Może zacznę od tego z Bielendy, Botanic Formula, olej z granatu i amarantus. Wyrzuciłam kartonik, ale z tego co sprawdzałam, to ten skład nie jest idealny. Jeśli chcecie używać coś takiego super, super naturalnego, to polecam Wam zieloną serię z Bielendy, bo tam naprawdę zrobili bardzo ładne składy. To jest takie, powiedziałabym, pół na pół. No ale nie mogę mu odmówić działania, ponieważ świetnie się sprawdzał na mojej skórze.
Bardzo ładnie nawilżał. Ten granat i amarantus jakoś mnie na początku nie przekonywał. Zużyłam wszystkie kremy z ich serii, a na końcu kupiłam właśnie ten, jak już wszystkie przetestowałam i okazało się, że jest świetny. Właśnie granat i amarantus ma być z jednej strony taki odżywczy, nawilżający, ale z drugiej strony też taki delikatny, łagodzący. I właśnie dla mojej skóry, która potrzebuje i tego, i tego, bardzo ładnie się sprawdzał i pomimo tego, że dawał skórze takie poczucie ukojenia i takiego nawilżenia, wiecie, jak macie suchą skórę i potrzebujecie od razu ją posmarować, to wiecie, o co chodzi, takie ukojenie właśnie po posmarowaniu. To też właśnie nie był zbyt ciężki, bardzo ładnie się wchłaniał, jest to spokojnie krem i na dzień, i na noc. Zapach jest boski. To jest zapach takiej świeżutkiej pielęgnacji, bardzo mi się podobał, także jeśli skład jest gdzieś tam drugorzędną sprawą dla Was, to ten krem jest spoko. Zresztą nie powiedziałabym też, że jest jakiś tragiczny ten skład. I drugi krem to jest Lirene z serii Superfruits z żurawiną Dermoprogram, też na dzień i na noc, lekki krem nawilżający. I o dziwo, powiem Wam, że tutaj skład jest naprawdę bardzo ładny. Tu jest glikol pentylenowy, ale ja go używam. Wiem, że niektórzy go nie używają jakby, więc po prostu mówię, że on tu jest, ale też większość organizacji certyfikujących, jeśli chodzi o naturalne kosmetyki, go aprobuje, także ja używam. Poza tym też skład bardzo ładny. Natomiast no niestety u mnie się totalnie nie sprawdził ten krem. Dawno mi się aż tak nie sprawdził krem do twarzy. Większość u mnie sprawdza się ok, natomiast ten był po prostu za lekki. Sama nazwa mówi, że to jest lekki krem nawilżający i ja go kupiłam dlatego, że ja mam taką skórę suchą, no ale nie jest bardzo sucha. Ja nie mam suchych skórek, nie mam takiego dużego problemu, ale ten kremik jest totalnie za lekki dla mnie, więc w większości zużył go Adam. Adam był bardzo zadowolony. I też słyszałam o nim dużo bardzo dobrych opinii. Dziewczyny go uwielbiają, więc myślę, że jeśli macie mało wymagającą skórę albo taką bardzo młodziutką skórę, zaczynacie z pielęgnacją, on będzie fajny. Może niekoniecznie do jakiejś tłustej skóry, bo tak mówię o młodej e, skórze, bo myślę, że są lepsze składniki do skóry przetłuszczającej się czy mieszanej, ale właśnie takiej mało wymagającej skóry gdzieś tam na początki pielęgnacji, albo właśnie po prostu do skóry normalnej będzie super, dlatego że on jest taki energetyzujący, świeży, taki lekki, fajnie się wchłaniający, przyjemnie się go stosuje, on pachnie po prostu przepięknie, ta żurawina bardzo, bardzo fajnie tutaj wydobyli ten zapach, także zależy po prostu, jakie macie potrzeby skóry. Następna rzecz to jest krem pod oczy z Sattva Ayurveda, ziołowy krem pod oczy. Śmieszy mnie, że mówią, że to jest ziołowy krem pod oczy, no bo tutaj nie ma ziół. <laughs> Jakby jest niacynamid, który jest bardzo fajny na przebarwienia.
Gliceryna, czekajcie, to jest masło shea i właśnie tutaj jest masło kokosowe i przez to on jest bardzo fajnie nawilżający. Połączenie masła shea, masła shea i masła kokosowego, no to jest coś, co naprawdę daje to nawilżenie. Ja miałam ten krem, miała go też moja ciocia, która ma zupełnie inne potrzeby i też mówiła, że, że jest świetny, także pod względem nawilżenia bardzo fajny, natomiast to też sprawia, że on ma taką specyficzną konsystencję, bo jest taka jakby trochę klejąca, jakby ciężko go złapać na palec, ciężko go rozprowadzić i to jest chyba jedyny zarzut, jaki widziałam wobec tego kremu u innych dziewczyn. Natomiast mi to tak nie przeszkadza, jestem przyzwyczajona do smarowania się różnymi rzeczami o różnych konsystencjach, więc ja sobie radziłam, ale słyszałam, że można go zastosować na mokrą skórę, na przykład po toniku, po, po hydrolacie, wtedy podobno się lepiej rozprowadza. A tak, poza tą konsystencją, super krem, wydajny, z fajnym składem. No jest tutaj ten fenoksyetanol, ale ja go używam, ponieważ on się nie wchłania. Przepraszam was, mam tutaj produkty do zębów.
Kontynuując, telefon.
I ja przestawiłam się na takie naturalne pasty z lepszym składem. Miałam całe życie nadwrażliwość, taką bardzo uciążliwą i nie znoszę Sensodyny, nie znoszę Elmexu, nie smakują mi te pasty, one mi nie odświeżają ust. Ale czasami używałam, no bo wiecie, jak się ma taką nadwrażliwość, to chociaż czasami trzeba, żeby po prostu jakoś żyć. Odkąd się przestawiłam na naturalne pasty, ta nadwrażliwość się bardzo zmniejszyła, czego w największych snach nawet nie oczekiwałam, no bo nie są to pasty, które tak mają to jakby w głównym swoim zastosowaniu, ale jakoś tak powiem Wam, że naprawdę bardzo mi się polepszyła sytuacja. No a te pasty bardzo mi smakują. <laughs> Tutaj ja wiem, że się śmiejecie, jak mówię, że pasta mi smakuje, no ale wiecie, no czujecie smak pasty, jak myjecie zęby. Ja lubię takie bardzo miętowe pasty, więc nie każda mi pasuje. Bardzo lubię firmę Biomed i tutaj mam płyn do płukania Super White z kokosem. To nie jest płyn dla każdego, dlatego że tego kokosa czuć. On oczywiście nie jest takim typowym kokosem, tylko taki kokos z miętą, taki bardzo łagodny, ale on gdzieś tam w tle jest. Mi to bardzo odpowiadało. Adam nie lubił, mówi, że go gryzie w gardło, no jest to możliwe. Po prostu zależy, co lubicie, ale mi bardzo odpowiadał. I tutaj pasta z węglem. Y, lubię, chociaż y, mam bardziej, y, bardziej lubiane właśnie z Biomed, ale ta jest jak najbardziej też ok. I co, może przejdziemy do pielęgnacji e, ciała. Na pierwszy rzut będzie coś do mycia i to jest Fa, nic naturalnego, ale jeśli chodzi o takie drogeryjne żele, to ja uwielbiam Fa. To jest taki mięsisty, żelowy, gęsty żel, który bardzo ładnie się pieni. To jest, Fa to jest jedna z moich ulubionych firm. Chociaż staram się przestawić na żele naturalne, bo mam bardzo suchą skórę. E, to jest zapach, którego sama bym nie wybrała. Taki trochę orientalny, to jest Purple Orchid z serii Magic Oil.
Ja go dostałam za jeden grosz w Hebe, bo kiedyś była taka promocja, że jak się kupi za określoną sumę, to wtedy właśnie ten żel był dodawany. Ale powiem Wam, że bardzo mi się przyjemnie go używało. Właśnie te takie zapachy fioletowe mają być nawet takie trochę relaksujące i bardzo fajnie mi się go używało, więc jeśli, jeśli używacie tego typu żeli, no to polecam Wam w ogóle całą tą serię Magic Oil. Bardzo fajne są, bardzo lubię ten niebieski, różowy, też fajnie pachną. I tutaj mam coś naturalnego, bardzo fajnego do kąpieli. To jest Fitokosmetyki sól do kąpieli. Rewelacyjny skład. Tutaj jest melisa, waleriana. Niestety sobie trochę tu ucięłam skład, ale tutaj z tego co pamiętam to są same ziołowe wyciągi. Ona ma być taka relaksująca, uspokajająca, kojąca nerwy, na lepszy sen i te sole pachną bosko. Jak ja to tylko otworzyłam, to tutaj czuć właśnie tak trochę miętowo. I to jest tak, że w środku macie dwie saszetki, które musicie zaparzyć i macie tą sól. I wszystko to wsypujecie, potem wlewacie do kąpieli i macie mega taką przyjemną, relaksującą kąpiel ziołową. Kosztuje to około czterech złotych, więc bardzo malutko. To jest co prawda na jeden raz. Natomiast czasem sobie to nawet rozdzielam na dwa razy i też jest ok. Oczywiście najintensywniejsze jest, jeśli zużyjecie na raz. W takiej cenie można sobie pozwolić. Zdecydowanie będę kupowała kolejne, zresztą mam już kolejną taką samą, która czeka na użycie. Może jeszcze kontynuujmy mycie. E, tutaj mam mydełko z Luxie, jaśmin i wanilia, które kocham. Zapach tego mydła jest cudowny, nie wysuszało mi rąk, było kremowe, przyjemne, więc spoko. I ponieważ bardzo dużo teraz <laughs> oczywiście myjemy ręce w zasadzie podwójnie niż normalnie, to kupiłam takie mydło, które znamy, jest bardzo tanie, bardzo dobre, to jest z Lindy, z Biedronki, taki uzupełniacz, mleczko bawełniane, bardzo przyjemnie pachnie, też kremowe, no naturalne też nie jest, ale no mydło jak mydło. E, następnie, aha, tutaj Adam mi położył, słuchajcie, swoje perfumy i powiedział, żebym, żebym Wam powiedziała, że są bardzo trwałe. E, a to jest Calvin Klein Euphoria i nawet chyba one nie są jakoś szczególnie drogie. Zapach bardzo fajny dla takiego młodego faceta, taki pełen energii, fajny. Podobał mi się też, także jak szukacie na prezent, to możemy polecić zdecydowanie. I coś do ciała, do pielęgnacji. Zużyłam dwa masełka, które uwielbiałam i zacznę od takiego z Lidla. Nature's Best by Cien to jest sto procent tłoczony olej awokado. Skład jak najbardziej ok. Fenoksetanol jest znowu, także, także informuję, że jest. Natomiast Super mi się sprawdza, to było jedno z najlepszych maseł, jakie ostatnio miałam. Konsystencja taka kremowa, troszkę bardziej gęsta, ale nie też taka typowo maślana. Bardzo ładnie się wchłaniało i po prostu super nawilżało i koiło, a wiecie, że mam bardzo suchą skórę na ciele, więc jestem dobrym testerem pod tym względem. No i sprawdzało się fantastycznie, było bardzo wydajne, co też u mnie się rzadko zdarza i pachnie taką świeżo skoszoną trawą, także mi się bardzo podobało. Jak lubicie, polecam. Genialne. I tutaj mam Ekolaboratorię, firma, z której chcę zużyć po prostu wszystko, przetestować co mają, bo mają bardzo ładne składy, super zapachy, super warianty zapachowe i są jeszcze tanią firmą. Ja zamawiam to też z lawendowej szafy. I tutaj miałam masełko chyba jakieś afrykańskie, bo oni tak to nazywają, też już wyrzuciłam kartonik, ale to jest to makadamia, kumkwat i brzoskwinia. Zapach to jest taki typowy aromat winogronowy. Pewnie widziałyście w bardzo wielu kosmetykach. Taki owocowy, ale też taki soczysty, bardzo fajny, lubię. I to jest takie typowo maślane, ale takie jakby troszkę napowietrzone. Bardzo ciekawa konsystencja. I bardzo takie odżywcze, też fajnie nawilżające. Jedyne, co mogę zarzucić, to to, że mi się naprawdę szybciutko skończyło, bo z każdym użyciem tak jakby było widać, że przez to, że to masło jest takie gęste, to dużo tego szło. No ale to jest też taniutkie, a ja tego po prostu codziennie używam w dużych ilościach, bo moja skóra jest bardzo sucha, więc tutaj też nie mam się co czepiać. Na pewno kolejne kupię. Dobrze, to teraz przejdziemy do włosów. Jak widzicie, włosy pofarbowałam i mówiłam, że już nie będę używała farb drogeryjnych, no ale mamy koronawirusa, więc nie udałam się do fryzjera, tylko po prostu musiałam na szybko pofarbować włosy. Z dnia na dzień się dowiedziałam, że wracam z pracy zdalnej do takiej pracy stacjonarnej, więc musiałam szybko czymś pofarbować. I to jest L'Oréal Paris w kolorze Stockholm, bardzo jasny blond. Ten kolor uwielbiam, on u mnie nie wygląda tak jak u pani, dlatego że tak jak Wam mówiłam ostatnio, coraz ciężej mi jest po prostu farbować moje włosy. Mój pigment już jest tak nieznośny, coraz gorzej sobie właśnie radzę niestety z tymi włosami, więc no. Ale jak było jeszcze tak w miarę, że te włosy łapały farbę, no to ta farba była bardzo dobra dla mnie. Ona jest taka bezproblemowa, bo tam do pół godziny się trzyma, niektóre kolory nawet po dwadzieścia minut. Jest co prawda trochę droższa, ale też tak nie śmierdzi. Nie swędzi mi po niej skóra głowy, a w praktycznie wszystkich farbach mnie właśnie swędzi. Już po prostu przestałam na to zwracać uwagę. No ogólnie spoko. Mam oczywiście płukankę z Kameleo, to jest u mnie standard fioletowa płukanka. Jeszcze swoje włosy doprowadzam do ładu po tym farbowaniu, bo no zawsze jednak płukanka dużo daje. Także zwykła fioletowa, uwielbiam.
Do mycia włosów mam również szampon Ekou. Szampon dostępny w Hebe, Choose Nature, szampon z ogórkiem i mniszkiem do włosów przetłuszczających się. To jest typowy przykład greenwashingu, dlatego że ten szampon nie jest naturalny i tutaj patrząc na tą etykietę i te Choose Nature i tak dalej i no w ogóle samą nazwę marki, to może nam się wydawać, że tutaj będzie jakiś super skład. No niestety nie jest, jeśli ktoś by był ciekawy, ale też porównując na przykład Czarna Rzepa ma dużo lepszy skład z tej samej serii. Co do tego szamponu, sprawdzał się u mnie ok, ja go wybrałam, bo kocham ogórki, więc on przepięknie pachnie, przyjemnie mi się go używało. Sprawdzał się, jak myłam włosy codziennie. Nie wiem, czy on jest taki super oczyszczający, ym, ale dawał radę. Nie, mam też szampony, po których lepiej po prostu moje włosy wyglądają, więc raczej wracać do niego nie będę. Był taki, wiecie, ok, zużyłam to wszystko. I do pielęgnacji mm, mam tutaj tak, taką saszetkę z Rossmanna, Super y, Fruit Hungry Hair. I nie wiem, czy możecie to dostać, więc nie będę się rozgadywać, ale to było cudowne. Ja miałam z jagodami acai i z różnymi tam innymi. Po prostu to działało jak takie serum do włosów, że one były takie tak super wyglądały, były takie mięsiste, pachnące, w ogóle to pachnie tak owocowo, słodko, więc jeśli to zobaczycie, to polecam. Też tak się nie wypowiadam na temat składów tych produktów do włosów, dlatego że jestem tak w połowie przerzucania się z tych kosmetyków drogeryjnych na e, naturalne i powiem Wam, że coraz lepiej mi idzie. Kiedyś to w ogóle denerwowałam się i w ogóle myślałam, że nie będę używała tych naturalnych produktów, ale teraz jak mam większą wiedzę, to jakby łatwiej mi jest się przestawić, więc tak używam pół na pół takich i takich i tak powoli, wiecie, się przestawiam. I tutaj mam jeszcze krem do włosów też z Nature's Best, czyli z tej samej serii co masło do ciała, które Wam bardzo polecam. O, tutaj to właśnie z Lidla z tłoczonym na zimno olejem awokado. I ten krem do włosów był ok, natomiast też nie robił szału, ponieważ z tej serii macie odżywkę i krem. I krem ma być taki bardziej regenerujący, taki właśnie lepszy, jeszcze głębiej działający, natomiast on mi się właśnie sprawdza jak odżywka. On jest jak najbardziej w porządku. No ale miał być lepszy niż odżywka, a jest taki, no taki właśnie, wiecie, nic specjalnego. Więc od połowy zużyłam go do O M O, bo bardzo ładnie zmiękczał i dobrze mi się sprawdzał. Trochę używam też do kremowania, chociaż kremować się powinno z, jak-, z jakimś kremem, nie, nie z produktem do włosów, ale, ale wiecie, takie O M O na sucho, że tak powiem, i bardzo ładnie sprawdzał, bo właśnie przyjemnie zmiękcza, jest nawet wydajny, bo jak to zobaczyłam, to sobie pomyślałam, a na moje włosy to na trzy razy, ale to jest takie mleczko i nawet w sumie na, na długo mi starczyło. Następnie mam lakier z Tafta z keratyną.
Bardzo lubię ten złoty lakier. Całą zimę pokazywałam Wam ten czarny, dlatego że on jest taki mega mocny, trzymający, bardzo dobry, tylko że po prostu, wiesz, ciężko go też wyczesać, ale jak się wkłada, zdejmuje czapkę, no to potrzebuję mocnego lakieru, a teraz na wiosnę już wróciłam sobie do tego, jest bardzo fajny. E, tutaj pominęłam, pominęłam dwa kremy do rąk, gdzieś mi się zawieruszyły, więc teraz Wam o nich powiem. I pierwszy to jest Kanabo Czarna Orchidea. Krem taki ok, bardzo delikatnie pachnie. Bardzo, bardzo delikatny zapach. Jak myłam ręce tym mydłem z Luxie i potem kremowałam, to czułam tylko to mydło. Nawilża ok, konsystencja jest ok, no taki wiecie, był naprawdę w porządku, nic mu nie mogę zarzucić, no ale znam też tak super kremy, że raczej do tego nie wrócę. I tutaj mam z E O S Shea Butter, też właśnie krem do rąk z maliną granatem. Pachnie przepięknie, po prostu to jak oni wydobyli ten zapach maliny i granata, coś cudownego. Po prostu z taką przyjemnością obydwoje z Adamem go używaliśmy, że on się moment skończył. Bardzo taki treściwy, to masło shea, czuć, że on, ono tutaj jest w ogóle bardzo dużo dobrych rzeczy w składzie. Co prawda jest na przykład E D T A, B H T, więc no idealny nie jest, ale to jest tylko krem do rąk, nie wiem, no chyba że używacie tylko naturalnych, to mogę Wam powiedzieć, że E O S wprowadził do Rossmanna teraz nowe serie, gdzie mają takie kremy z naprawdę czyściutkimi składami, takimi naturalnymi, więc możecie też tam po prostu sobie zerknąć. Ale ten krem sprawdził się genialnie. Bardzo dobry, dobrze treściwy, też fajnie wchłaniający, więc mogę polecić. I na koniec zostawiłam kolorówkę. Może zacznę od y, absolutnego ulubieńca, to jest Eveline Eyeshadow, y, przepraszam, Eyebrow Pomade, czyli pomada do brwi. Ja mam w kolorze Soft Brown i uwielbiam tą pomadę. Odkąd ją kupiłam, używałam jej codziennie przez jakieś pół roku, e, aczkolwiek nie udało mi się jej zużyć. Zobaczcie, dotknęłam dna, ale ona stwardniała na kamień i próbowałam ją ratować, próbowałam dolewać tutaj płynu micelarnego, ale po kilku dniach ona znowu stwardniała, więc po prostu wyrzucam. Kupiłam sobie już coś innego, ale do tej pomady na pewno wrócę. Cudowna, jedyny kosmetyk, który mi się tak dobrze sprawdził do brwi. <laughs> I druga rzecz do oczu to jest tusz z Kobo Glamorous Lashes. I to jest najgorszy tusz, jaki ja chyba kiedykolwiek w życiu miałam. Jeśli chodzi o Kobo, to bardzo lubię ich kolorówkę, bardzo lubię właśnie podkłady, na przykład w ogóle produkty do twarzy, ale ten tusz masakra, szczoteczka klasyczna, w ogóle nie dawało to efektu, tak naprawdę to po prostu tylko przy-, przyciemniało trochę te brwi, znaczy rzęsy, ale mówię dobra, zużyję, bo powiem Wam, że ja mam coś takiego, że bardzo trudno mi jest wyrzucić kosmetyk, chociażby kosztował pięć złotych, to jakoś nie mogę wyrzucić całego, chyba by mnie, wiecie, serce <laughs> rozbolało, więc stwierdziłam, że będę używała jako bazę pod inne tusze, był ok.
On to tak trochę na siłę, ale zużyłam. Ale kiedyś właśnie jak on tak mocno zasechł, to stwierdziłam, że spróbuję go użyć i użyłam go normalnie, tak wiecie, na, na rzęsy. Z efektu nie byłam zadowolona, ale co się stało? On mi się po prostu nie osypał, ale odbił tutaj, wiecie, pod spodem. Po prostu jakaś tragedia, nie polecam. I ostatnia rzecz, na końcu mam z Eveline znowu podkład. Eveline ma naprawdę fajną i tanią kolorówkę. Ten podkład to jest ten Liquid Control, który dużo dziewczyn właśnie poleca na YouTubie. To jest Mattifying Drops Foundation Baby Face Effect. <laughs> Także P R dobry. Nie no, ale bardzo dobry podkład. Co prawda moim ulubionym dziennym podkładem to jest ten z Kobo, który był w poprzednim albo jeszcze poprzednim denku, a ten jest bardzo podobny. Bardzo fajna, taka lekka, raczej wodnista konsystencja, ale uważam, że to jest plus, ponieważ dzięki temu on jest, nie jest za ciężki. Krycie średnie, ale dobre właśnie takie na co dzień i bardzo ładne, naturalne wykończenie. On mi się nie ścierał w ciągu dnia, więc wszystko super. Mnie denerwuje ta pipeta, dlatego że używając tego zawsze sobie gdzieś tam tutaj, wiecie, popsikałam na siebie niechcący. Więc musiałam bardzo uważać przy jego użytkowaniu i teraz używam identycznego, dlatego że dostałam go też w paczce P R-owej, <laughs> więc mam jeszcze jeden. Bardzo lubię, mm, mogę Wam polecić. No i jeszcze mogę powiedzieć, że bardzo duży plus za te kolory, bo tutaj ja mam kolor zero zero pięć Ivory, jeśli ktoś by był zainteresowany, i to jest taki bardzo ładny piaskowo-beżowy kolor, idealny dla mnie. Też pamiętam, że jak kupowałam swoją wersję, to było bardzo dużo kolorów, po prostu nie wiedziałam, co wybrać, więc myślę, że to jest, to jest duży plus. Dobra, dziewczyny, to wszystko, jeśli chodzi o to denko, także oczywiście e, bardzo chętnie zawsze czytam Wasze komentarze, więc dawajcie znać, czy coś miałyście, czy coś polecacie i pamiętajcie, żeby dać kciuka w górę, będzie mi bardzo miło, jeśli lubicie projekty Denko. Do zobaczenia.